Cześć wszystkim, dawno mnie nie było. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kilka rzeczy. Dostałam właśnie <laughs> przed chwilą z fabryki Weny. To jest ten upominek niespodzianka za to wyzwanie. I to wszystko, te wszystkie skarby trafiły do mnie. Trochę takich świątecznych. Takie czady. O. Dobra. To tak. <laughs> Czad. Bardzo mi się podoba i bardzo dziękuję. I chciałam Wam coś jeszcze pokazać, bo przyszło do mnie właśnie też przesyłka z magicznej kartki i oprócz takich oto cudów świątecznych, które sobie zamówiłam, bo mi trochę brakło. I taka jeszcze jest. Chodziło mi o te jemioły do wycięcia. To przyszły do mnie dwa papiery. One były chyba jakieś takie bardzo w promocji, więc przy okazji to jest taki zestaw papierów. Fajno tak się mienią, podoba mi się. Sam raz. Kilka jeszcze są jakieś inne kolory. O. Jeszcze czerwony, czarno-biały. Tak to wygląda. I jeszcze jest papier, w którym się po prostu zakochałam, który jest tak piękny, że właśnie siadłam i będę robić album. Mimo że to nie świąteczny, ale jednak tak to wygląda. Nazywa się Zaczarowany Ogród magicznej kartki. Jest po prostu piękna. Jestem ciekawa, czy jest też w większym formacie, bo jak jest, to na pewno sobie zamówię, bo po prostu no, kartki są piękne, prześliczne jest. I wiem, że zima, ale ja będę robić takie. Po prostu czad. Super, one się tak fajnie, no ekstra po prostu. Piękne kolory, takie normalnie super, ekstra. Szał po prostu. Jak dla mnie. I wiem, że ona jest teraz jakiejś chyba obniżce czy czymś takim, bo ja to przy okazji zobaczyłam. Jest dużo tych elementów. Mi się bardzo podoba, naprawdę super. Polecam. Nie spodziewałam się, że to będzie aż takie fajne. I to tyle, jeśli chodzi o zakupy. Chciałam Wam tylko jeszcze pokazać moje szyszunie. Zrobiłam na jarmark do przedszkola dla dziecka. Jedna i druga w podstawce brzozowej. Źle widać w tym świetle, ale są brokatem obsypane i perełki. No i coś, co wystawiłam też do fabryki Weny, na dekorację domu. To moje domki. <laughs> Śnieżna kraina.
Tak to wygląda. I to tyle. Biorę się za robotę. <laughs> Dzięki, na razie.